No niestety, odpadłem z naszej zabawy i nie zrobiłem 1000 zł. Jestem wkurzony, tak autentycznie wkurzony, bo mam poczucie, że mój poprzedni typ był całkiem dobry. Typowałem na to, że obie drużyny strzelą gola w meczu Pogoni Szczecin z Wisłą Płock. No i to był taki mecz na 3-2. Kuriozalne historie tam się wydarzały. Odwołany karny Kowalczyka, który kopnął swoją prawą nogą w swoją lewą nogę. Trzy słupki. Kwocela wyszedł sam na sam i się przewrócił. No istna masakra. Także typ był dobry, ale zabrakło mi szczęścia i przez to odpadam z zabawy. Wracam do takiego standardowego typowania standardowych kuponów, a wy do odbierania standardowych albo inaczej niestandardowych bonusów. No bo tylko jeśli zarejestrujecie się z linku, który jest pod tym filmikiem, otrzymacie w Fuksiarzu dodatkowy freebet w wysokości 25 zł. Obowiązuje Was przy tym oczywiście taka standardowa promocja powitalna, a więc jest układ bardzo prosty. Rejestrujecie się z linku, wpłacacie co najmniej 50 zł, to jest warunek odebrania tego freebetu i macie freebet 25 zł i też obowiązuje Was cashback do 50% do 500 zł, a więc no, polecam oczywiście wpłacić więcej, bo można dzięki temu skorzystać z tego kozackiego cashbacku. No i freebet tak czy inaczej dostaniecie. Dzisiaj piłka nożna polska i światowa nie rozpieszcza nas meczami, a więc musimy trochę szyć. Ja stawiam na mecz Pogoni Siedlce z Górnikiem Łęczna i tutaj upatruję remisu. Pogoń dobrze zaczęła rundę wiosenną, bo swój pierwszy mecz, jedyny jak dotąd w lidze, wygrała. Górnik to z kolei taka typowa drużyna, raz wygra, raz przegra. Plasuje się w środku stawki i będzie walczyć o utrzymanie i nic więcej. No Górnik generalnie przepychał mecze w Pucharze Polski jak dotąd. Teraz ma na rozkładzie nie ekstraklasowicza, a drugoligowca. No ale wydaje mi się, że to taki właśnie typowy mecz na 0-0 i dogrywka i rzuty karne. I będziemy mieli zaskakującą drużynę w półfinale Pucharu Polski, no bo kto by się tam spodziewał pierwszoligowca albo drugoligowca. Do tego dorzucamy Juventus z Torino. No myślę, że tutaj szczególnie nie trzeba tłumaczyć dlaczego. Juve fajnie gra, fajnie chłopaki grają, dobrze jest. Tylko 4 porażki w lidze bodaj. Dlaczego mieliby wyłożyć się na derbowym rywalu? Nie wiem. Wydaje mi się, że się nie wyłożą. To wszystko daje mi całkiem atrakcyjny kurs 5,87. Postawię sobie dwie stówki. Mam do wygrania, wow, 1034 zł.
Fajnie, sporo. A więc jest to postawione i trzymajcie za mnie kciuki. Jeszcze konkurs oczywiście dla Was. Strzelec w meczu Juventus-Torino i dokładny wynik. To musicie podać w komentarzu pod tym filmikiem. Trzy pierwsze osoby, którym uda się dobrze wytypować i strzelca, i dokładny wynik, otrzymają od Fuksiarza freebet w wysokości 50 zł. Jeśli nie macie konta, to oczywiście rejestrujecie się z linku, który jest na dole. No i co? Gramy, wygrywamy, fajnie jest, bawimy się.